Każdy z nas na pewno co najmniej słyszał kiedyś o powodzi. Może być tak, że ktoś jej doświadczył na własnej skórze. Jednak wszyscy mogą mieć złudne wrażenie, że mnie przecież powódź nie dotyczy. Na przykład albo nigdy jej do tej pory nie widziałem, to i nadal pewnie w życiu nie zobaczę. Albo przeciwnie, niedawno ona wystąpiła, więc teraz przez długi czas będzie od niej spokój. W obu tych przypadkach to nieprawda. Powodzie są nieuniknione. Zdarzały się, kiedy człowieka jeszcze nie było na świecie i zdarzają się nadal. Zaś nasza nierozważna działalność może prowadzić do pogorszenia tej sytuacji. Czy zawsze powódź jest zaskoczeniem i nie da się jej przewidzieć? Nie. Czy nie mamy wpływu na skutki powodzi wokół nas, wokół naszego domu? Mamy. A czy na powódź nie da się przygotować? Jasne, że się da. Jednym z największych mitów jest ten, że skoro w 1997 roku była powódź nazywana powodzią tysiąclecia, to teraz przez następny 1000 lat takiej powodzi już nie będzie. A przecież już w 2010 roku była kolejna powódź, w której poziom wody w Wiśle przekroczył w wielu miejscach ten z 1997 roku. Nasze nazywanie powodzi nie zmieni faktu, że są one losowe. Termin woda stuletnia mówi tylko tyle, że w ciągu 100 lat spodziewamy się jej jednego wystąpienia. Ale tylko spodziewamy. Tak naprawdę może ona wystąpić kilka razy w jednym roku. Może również nie wystąpić w ogóle w tym stuleciu. Powódź. Czym jest dokładnie powódź? No, to jedna z najgroźniejszych w skutkach klęsk żywiołowych. Polega ona na tym, że woda z rzeki, jeziora czy morza zalewa pobliskie tereny, powodując szkody materialne. Pytanie, co ją powoduje? Tutaj mamy kilka różnych możliwości. Najczęstsze w Polsce są powodzie opadowe, związane z deszczem. I taka powódź opadowa, na przykład błyskawiczna, towarzyszyć może burzom, opadom ulewnym lub nawalnym. Od kwietnia do października, ale zwłaszcza w wakacje, w lipcu i sierpniu. Trwa ona krótko i na niewielkim terenie, ale przebiega bardzo gwałtownie.
Z kolei opady długotrwałe, czyli rozlewne, trwające wiele godzin lub dni, występujące od czerwca do września, mają największy zasięg terytorialny. Właśnie dzięki ulewnym deszczom możemy doświadczyć powodzi nawet w środku miasta, mieszkając z daleko od jakiejkolwiek rzeki. Istniejąca w mieście tak zwana kanalizacja deszczowa ma ograniczone możliwości odprowadzania wody pod powierzchnię. Jeżeli zostaną one przekroczone, woda wylewa. Tak jak widzieliśmy to podczas tych wakacji, kiedy mogliśmy widzieć nawet fontanny wody tryskające z takich studzienek pionowo w górę. Drugie pod względem występowania są tak zwane powodzie roztopowe, najczęściej występujące w marcu i kwietniu, a zatem na wiosnę. Nieraz deszcze przyspieszają topnienie śniegu i jeśli następuje to gwałtownie, może prowadzić do powodzi. Wszak zamarznięta jeszcze na kość ziemia nie jest w stanie wchłonąć tak dużych ilości wody na raz. Wtedy rozlewa się ona dookoła, tworząc powódź. Mamy również powodzie zimowe, na przykład spowodowane zmniejszeniem przepustowości rzeki przez lód albo krę oraz powodzie sztormowe, kiedy wiatr od morza utrudnia odpływ wody z rzek, powodując ich rozlewanie dookoła na lądzie. Oba te rodzaje powodzi występują najczęściej w okresie od grudnia do lutego, stąd też ich nazwa powodzi zimowych. Do tego można doliczyć jeszcze powodzie spowodowane awariami, jak na przykład po pęknięciu zapory czy stopnia wodnego na rzece. Takie przypadki stają się już prawdziwymi kataklizmami. Czy człowiek swoją działalnością wpływa na występowanie powodzi? Oczywiście. Wycinanie lasów, wylewanie betonu i asfaltu, kładzenie kostki brukowej wszędzie w miastach i na wsiach prowadzi do tego, że ziemia nie może przyjąć tak dużych ilości wody, jakby potrafił robić to na przykład las. Spalanie węgla i innych paliw kopalnych powoduje wzrost ilości dwutlenku węgla w atmosferze. Ten z kolei prowadzi do efektu cieplarnianego, który skutkuje podniesieniem poziomu wód na Ziemi.
Powodzi nie unikniemy. Możemy jednak się na nią dobrze przygotować, żeby złagodzić jej rezultaty. Przed powodzią warto przygotować zawczasu tak zwany rodzinny plan powodziowy. W trakcie takiego zdarzenia jak powódź człowiek może zachowywać się nierozsądnie i podejmować niepotrzebne, a czasem nawet niebezpieczne kroki. Przed tym uchroni szczegółowo wcześniej przygotowany i wielokrotnie przećwiczony plan powodziowy, którego wzór i przykładowe uzupełnienie można znaleźć w internecie. W skrócie trzeba w nim m.in. narysować plan ewakuacji, zapisać ważne telefony alarmowe, naszkicować plan domu z zaznaczonymi głównymi zaworami i wyłącznikami, podać adres, gdzie rodzina ma się spotkać w razie nagłej rozłąki, zapisać częstotliwość lokalnej stacji radiowej, co zrobić tuż przed opuszczeniem domu i co ze sobą z niego zabrać, aby o niczym ważnym nie zapomnieć. Najlepiej przyznać każdemu domownikowi konkretne zadania i rzeczy do zabrania przy ewakuacji. W trakcie powodzi. Jeśli już nadejdzie ostrzeżenie o powodzi, musimy zadbać o źródło informacji. Lokalne radio będzie najlepszym wyborem. Dobrze wtedy mieć przygotowany przenośny radioodbiornik zasilany bateriami, bo sieć zasilająca mieszkanie i dom będzie odcięta. Internet może przestać funkcjonować, telewizor ciężko ze sobą nosić i tak nie będzie miał zasilania, a smartfon bardzo szybko się rozładuje. O czym należy pamiętać tuż przed zalaniem? Przede wszystkim trzeba wyłączyć sieć elektryczną i gazową w domu. W zalanych pomieszczeniach należy używać izolujących gumowych butów. Należy zachować przy tym największą ostrożność. Trzeba zabezpieczyć przechowywane w domu środki niebezpieczne i substancje niebezpieczne, aby nie skaziły wody, czyniąc ją jeszcze bardziej niebezpieczną dla nas i dla środowiska. Rozpuszczalniki, farby, lakiery, trutki czy środki ochrony roślin trzeba przenieść ponad poziom spodziewanej wody, najlepiej na najwyższe piętra. Należy zamknąć zasuwy czy zawory na sieci kanalizacyjnej. Muszle klozetowe i kratki ściekowe narażone na zalanie trzeba bardzo szczelnie zakorkować, aby ścieki nie dostały się do wody powodziowej.
Wszystkie sprzęty elektryczne i elektroniczne, takie jak pralka, lodówka, komputer czy telewizor oraz wszystkie przedmioty wartościowe, ewentualnie nawet meble, jeżeli starczy na to czasu, należy przenieść na wyższe kondygnacje, jeżeli nie spodziewamy się, że zostaną zalane. Pojazdy najlepiej odprowadzić na wyznaczone wcześniej bezpieczne parkingi. Jeśli to jest niemożliwe, trzeba je przynajmniej unieruchomić tak, aby nie porwała ich płynąca woda. Wykorzystując przygotowane wcześniej osłony, należy zamknąć szczelnie okna i drzwi narażone na zalanie. Jeśli przebywamy w domu w trakcie powodzi, warto poznać sposoby komunikacji ze służbami ratunkowymi za pomocą chociażby kolorowych flag. Nie trzeba ich kupować specjalnie. Dowolnie duży kawałek materiału w kolorze niebieskim oznacza prośbę o żywność lub wodę. W kolorze czerwonym natomiast prośbę o pomoc lekarską. W kolorze białym prośbę o ewakuację. Jeżeli przelatuje nad nami helikopter ratunkowy, to nie machamy do pilota jak do naszego kolegi. Konkretnie, jeśli potrzebujemy pomocy, unosimy obie dłonie, obie ręce tak, abyśmy wyglądali jak litera Y. Od angielskiego yes, tak, potrzebujemy pomocy. Natomiast jeżeli nie potrzebujemy pomocy, układamy swoje ciało w kształt litery N, jak no po angielsku, czy nie, nie potrzebujemy pomocy. Lewa ręka idzie ukośnie w górę, a prawa ręka ukośnie w dół. Jeżeli trzeba będzie się ewakuować, skorzystajmy z zapisów rodzinnego planu powodziowego wielokrotnie wcześniej przez nas przećwiczonego. Warto zabrać odzież, środki higieny, latarkę, radio na baterię, żywność. Istotne są też oczywiście dokumenty, jak dowody osobiste, akty własności, polisy ubezpieczeniowe czy dokumenty podatkowe. Wcześniej dobrze je trzymać zgromadzone w jednym miejscu, aby szybko można było zabrać cały ich pakiet. Jeśli osoby starsze lub chore przyjmują na stałe lekarstwa, nie możemy zapomnieć o tych lekarstwach dla nich. Również wyjątkowe pamiątki rodzinne o wartości sentymentalnej mogą być zabrane przy ewakuacji. W czasie samej ewakuacji można poruszać się tylko wyznaczonymi drogami, I pod żadnym pozorem nie wolno przechodzić lub przejeżdżać przez wartko płynącą wodę. Już przy głębokości około 15 cm stanowi ona zagrożenie dla człowieka, a od około 30 cm dla samochodu. A przecież trudno ocenić jej głębokość przed nami. Woda powodziowa nie jest czysta, klarowna i przezroczysta. Po powodzi. Równie ważne dla zmniejszenia skutków powodzi jak czynności przed i jej w trakcie są też te wykonywane po powrocie do domu. Trzeba przede wszystkim sprawdzić, czy na ścianach nie ma pęknięć i rys, a jeżeli są, wezwać rzeczoznawcę, który fachowo stwierdzi, czy powrót do domu jest aby na pewno bezpieczny. Wewnątrz od razu trzeba sprawdzić instalację gazową i elektryczną. W razie wyczuwalnego zapachu gazu czy widocznych uszkodzeń przewodów elektrycznych trzeba oczywiście wezwać odpowiednie pogotowie gazowe lub elektryczne. Jeżeli dom jest ubezpieczony, to przypomnijmy rodzicom o wykonaniu zdjęć zniszczeń przed ich usunięciem. I uwaga na choroby. Żeby nie zarazić się na przykład czerwonką, durem brzusznym czy zapaleniem wątroby, należy spożywać tylko i wyłącznie wodę butelkowaną albo tę rozwożoną beczkowozami. Pod żadnym pozorem nie wolno jeść produktów, które były zalane w trakcie powodzi. Pod żadnym pozorem nie wolno jeść produktów niewiadomego pochodzenia. Trzeba myć ręce po każdym kontakcie ze skażonymi przedmiotami. No bo przecież woda powodziowa niesie wiele bakterii i wirusów. Same domowe sprzęty, meble, ubrania i nawet ściany po usunięciu osadów i mułu odkaża się odpowiednim roztworem chloraminy, a szczegółowe informacje o tym poda sanepid lub siedziba zespołu zarządzania kryzysowego. Dalej czeka nas osuszanie i odgrzybianie, najlepiej w konsultacji z odpowiednim fachowcem. Tak oto zakończyła się powódź. Jak widzicie, aby zapobiegać jej skutkom, nie wystarczy polegać na inżynierach budujących zbiorniki retencyjne czy poldery, które mają zadanie zatrzymać wodę i zmniejszyć jej przepływ. Każdy z nas może i powinien świadomie działać. Czy to w trakcie samej budowy domu, jego urządzania, a potem użytkowania, czy przygotowując się do powodzi, tak aby skutki nieuchronnego były jak najmniejsze.